I otwórzmy sobie Ewangelię Jana na dziesiątym rozdziale. Dziesiąty rozdział Jana to będzie od pierwszego do szesnastego wersetu. I przeczytam to w całości. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Kto zaś wchodzi przez drzwi, jest pasterzem owiec. Temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu i po imieniu woła owce swoje i wyprowadza je. Gdy wszystkie swoje wypuści, idzie przed nimi, owce zaś idą za nim, gdyż znają jego głos. Za obcym natomiast nie pójdą, lecz uciekną od niego, ponieważ nie znają głosu obcych. Tę przypowieść powiedział im Jezus, lecz oni nie zrozumieli tego, co im mówi. Wtedy Jezus znowu powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. Wszyscy, ilu przede mną przyszło, to złodzieje i zbójcy, lecz owce nie słuchały ich. Ja jestem drzwiami, lecz kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie i wejdzie i wyjdzie i pastwisko znajdzie. Złodziej przychodzi tylko po to, żeby kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Ja jestem dobry pasterz. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza, ponieważ jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobry pasterz i znam swoje owce i moje mnie znają. Jak ojciec mnie zna i ja znam ojca i życie swoje kładę za owce. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni. Również i te muszę przyprowadzić i głosu mojego słuchać będą i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dzisiaj właściwie nastała taka sytuacja, że jest Taka masa tak zwanych pasterzy i taka masa drzwi, że w tej chwili na dobrą sprawę to jest tłum pasterzy i labirynt. I bardzo dużo osób dzisiaj się w tym wszystkim gubi i rzeczywiście trudno się, trudno się nie pogubić. Ale czasami jest tak, że przychodzi moment, kiedy trzeba tak zwanego resetu. I tak jak jesteśmy całkowicie świadomi tego, że jest dzisiaj wielu ludzi, którzy są fałszywymi pasterzami, którzy nie wchodzą przez drzwi do owczarni, którzy wpychają się oknami, którzy wpychają się wszędzie każdym otworem. I jest również cała masa różnych innych drzwi, o których Pan Jezus nie mówi i które nie są Nim. Jednak to słowo jest cały czas prawdziwe, to słowo jest ważne i być może, że dzisiaj, w tej chwili, w tych czasach, ono właśnie dla nas jest ważne z tego powodu, o którym mówiłem wcześniej, z powodu tego niesamowitego zamieszania. Pan Jezus mówi o sobie w dwóch, że tak powiem, symbolach, tak? Czyli mówi o tym, że jest drzwiami i mówi o tym, że jest pasterzem. I mówi o tym, że kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, jest złodziejem i zbójcą. Kto natomiast wchodzi przez drzwi, jest pasterzem owiec. I później Pan Jezus mówi o tym w wersecie siódmym, że ja jestem, czyli On jest drzwiami dla owiec. I teraz właściwie można by powiedzieć tak, w jaki sposób my moglibyśmy dzisiaj przy tym strasznym zamieszaniu, jakie jest, i ono będzie coraz większe, to jest tak, że my nie możemy się spodziewać, że będzie coraz bardziej y, jasna sytuacja, ona będzie coraz bardziej skomplikowana. I, i jest taki fragment w Księdze Daniela, że będą tacy ludzie, którzy będą widzieć, będą tacy ludzie, którzy będą mieć mądrość. To jest dwunasty rozdział, że roztropni będą mieli poznanie. I to akurat mówi w dwunastym rozdziale o czasach ostatecznych.
Też wzrośnie, tak?
Tak, poznanie też wzrośnie, ale on tam mówi o roztropnych.
Poznanie.
Mówi o ludziach, którzy w tych wszystkim, co się będzie działo, jakieś poznanie mieć, czy prawdziwe poznanie mieć będą. I my dzisiaj mamy taki problem, że jesteśmy atakowani zewsząd właśnie ilomaś tam informacjami. Jest, docierają do nas głosy iluś tam ludzi, którzy się mienią pasterzami.
I teraz na dobrą sprawę pytanie, jak to wszystko rozwiązać? Co z tym wszystkim zrobić? I na dobrą rzecz, jeżeli my się to wszystko, jak to się mówi, rozbierzemy na czynniki pierwsze, to właściwie zostaje nam y, chyba tylko dwie opcje zostają. Znaczy albo starać się być y, tak człowiekiem tak mądrym i tak y, jakimś w tak zorientowanym w tych wszystkich szczegółach, że będziemy po pierwsze na bieżąco, a po drugie będziemy wszystko świetnie wiedzieć, albo y, musimy zrobić dokładnie to, o czym Pan Jezus tutaj mówi. To znaczy musimy być jak owca, która słyszy Jego głos. I za wszelką cenę starać się zacząć ten głos naprawdę słyszeć. I z tych dwóch opcji, ta pierwsza to jest opcja po pierwsze dla każdego, a po drugie ona jest możliwa do zrealizowania, bo ta druga jest po prostu niemożliwa. I bez względu na to, kto i jak długo spędził czas na przykład na tym, żeby, nie wiem, walczyć ze zwiedzeniami, żeby je obserwować i tak dalej, każdy taki człowiek ma ileś tam więcej informacji każdego dnia i tak naprawdę nie jest w stanie, człowiek nie jest w stanie sobie z tym wszystkim poradzić. A Pan Bóg wymaga od nas jednej prostej rzeczy. Wymaga od nas, żebyśmy byli ufni jak dzieci i żebyśmy mieli czyste serca. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Paweł, apostoł Paweł pisze w pierwszym liście do Koryntian czternaście dwadzieścia, że żebyśmy byli w złem jak niemowlęta, a w myśleniu, żebyśmy mogli, żebyśmy byli dojrzali. I zobaczcie, że on to mówi w tej, a nie w innej kolejności. To znaczy człowiek, jeżeli jest w złem jak niemowlę, czyli jest niewinny, to jego umysł również będzie mógł być oczyszczany. I on będzie dojrzewał w myśleniu, będąc czystym. I na tym rzecz polega. I Bogu podobają się ludzie, którzy przychodzą do Niego z czystym sercem, nawet jeżeli nie mają wielkiej mądrości, bo ludzie, którzy mają wielką mądrość, to potrafili nawet poznać klucz poznania, wziąć, zabrać klucz poznania, jak, jak Pan Jezus mówi do uczonych w piśmie, i sami nie wejść i innych nie wpuścić. Tymczasem sprawa jest bardzo prosta od samego początku i jak czytamy Słowo Boże, to od samego początku mamy napisane o tym, że byli ludzie, którzy pragnęli Boga, byli ludzie, którzy chcieli być przed Nim czyści i Bóg do nich mówił. I Bóg ich prowadził.
I dzisiaj Pan Jezus mówi coś takiego, że w takim razie, jeżeli ktoś wchodzi przez drzwi, jest pasterzem owiec, czyli jeżeli mówi dalej, że jest, on jest sam drzwiami przed, y, dla owiec, to w takim razie, jeżeli ktoś się podaje za pasterza, to należy najpierw sprawdzić, czy on sam wszedł przez drzwi. Jeżeli on sam przez, przez drzwi wszedł, to znaczy, że on sam wszedł przez Pana Jezusa. Jeżeli on wszedł przez Pana Jezusa, to znaczy, że on będzie wydawał owoc, który jest charakterystyczny dla człowieka, który przez to prze, prze, przeszedł. Tak? I tak jak Pan Jezus mówi, że jest brama, która jest wąska, że jest mała, że jest ciasna i że jest droga, która jest wąska, tak ten człowiek będzie widać, przez co on przeszedł i jaką drogą on idzie. Jeżeli on wszedł przez ciasną bramę, jeżeli on y, idzie tą wąską drogą i jeżeli on tak naprawdę poznał osobiście Pana, to dopiero wtedy można stwierdzić, czy to jest człowiek, który rzeczywiście jest pasterzem. Jeżeli on wszedł przez jakąkolwiek inną bramę i jeżeli on będzie prowadził na szeroką drogę, to to będzie widać, że to nie jest absolutnie ten pasterz, o którego chodzi, nawet jeżeli on jest pasterzem według tego, co Pan Bóg powiedział później do Kościoła, prawda? Czyli, że Pan Jezus dał Kościołowi pasterzy, nauczycieli, dał proroków i tak dalej, i tak dalej. Musi ten człowiek przejść przez Pana Jezusa i to musi być widać w jego życiu i to owoc tego przejścia musi być w jego życiu widoczny. I teraz, jeżeli my mamy pasterzy i apostoł Piotr na przykład się do tych pasterzy zwracał, to zobaczmy, w jaki sposób on się do nich zwracał. Mówi do nich, że on jest współstarszym. To jest pierwszy list Piotra, piąty rozdział. Początek. Starszych więc wśród was napominam, jako również starszy i świadek cierpień Chrystusowych oraz współuczestnik chwały, która ma się objawić. Paście trzodę Bożą, która jest między wami, nie z przymusu, lecz ochotnie, po Bożemu, nie dla brzydkiego zysku, lecz z oddaniem. Nie jako panujący nad tymi, którzy są wam poruczeni, lecz jako wzór dla trzody. A gdy się objawi arcypasterz, otrzymacie niezwiędłą koronę chwały. I to jest wszystko do ludzi, którzy są pasterzami w Kościele. Natomiast my mamy tą, że tak powiem, ten luksus, że oprócz tego, że istnieją ludzie, którzy przeszli przez te drzwi i którzy rzeczywiście są przez Pana jako pasterze powołani, to my mamy również jako owce, mamy taką zdolność, która została nam dana, że możemy słuchać głosu samego Pana. I dlatego Pan Jezus mówi tak, że ci, którzy y, znają głos Pana i ci, którzy widzą, że człowiek czy pasterz przeszedł przez y, bramę odpowiednią, to oni mają taką umiejętność, taką możliwość, że znają ten głos. Czyli głos pasterza, Pana Jezusa, będzie również znany, słyszalny w tym, co się, w tym, co taki pasterz mówi, co naucza, w jaki sposób on postępuje. To wszystko będzie odzwierciedlone. Czyli jego życie, jego nauczanie, to wszystko będzie odzwierciedleniem tego, jak można powiedzieć, że ten, ten będzie pobrzękiwał w ten głos, który jest najważniejszy. I ten głos jeden z drugim nie będzie się kłócił. I każdy z nas, widząc kogoś, kto jest pasterzem w kościele, będzie miał albo odczucie, że to się zgadza z tym, co jest od pasterza, którym jest Pan Jezus, albo będzie miał niepokój w związku z tym, że coś mu się nie zgadza. I zauważcie, że są tacy ludzie czasem, którzy bardzo młodzi są w wierze, ale są szczerzy przed Bogiem, ale są czyści przed Bogiem i im się bardzo wcześnie różne rzeczy nie zgadzają. I oni potrafią rozpoznać, co jest dobre, a co jest złe. Dlaczego? Dlatego, że oni mimo braków na przykład, nie wiem, teologicznych albo jakichś tam innych, oni po prostu chodzą w czystości przed Panem i jako dzieci są ufni Bogu. Jezus znowu powiedział, to jest siódmy werset, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. I teraz pasterz musi przejść przez te drzwi. Wszyscy, ilu przede mną było, to złodzieje i zbójcy, lecz owce nie słuchały ich. Ja jestem drzwiami, jeśli kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie i wejdzie, i wyjdzie, i pastwisko znajdzie. I teraz mamy taką sytuację, że bardzo często y, spotykamy ludzi, którzy tak naprawdę się gdzieś tam pogubili, widzą, że coś im nie pasuje y, i, i są na złym pastwisku. I oni muszą wejść, czasem muszą wyjść i dopiero wtedy znajdą to pastwisko. I bywa, że trzeba skądś tam wyjść, żeby to pastwisko znaleźć. Jeżeli wejdzie i wyjdzie za Panem Jezusem, to na pewno pastwisko dobre znajdzie.
Natomiast złodziej przychodzi tylko po to, żeby kraść, zarzynać i wytracać. Pan Jezus przyszedł, żeby miały życie i obfitowały. No i, i teraz tak, mamy tyle głosów, tylu ludzi, tyle nauk, prawda? Jakoś tak się składa, że i to po ilość tam wieloletnich obserwacjach widzę, że ludzie, którzy naprawdę narodzili się na nowo, ludzie, którzy naprawdę są szczerzy przed Nim i naprawdę chcą chodzić z Nim, przed Nim w czystości, to tacy ludzie naprawdę będą mieli poznanie. Natomiast ci, którzy na przykład, i wystarczy, że oni będą się po prostu w szczerości serca do Pana Boga zwracać. Panie, objaw mi się taki, jaki jesteś. Mnie nie interesuje to, co mówi ten, tamten, mnie nie interesuje ilość tam, wielość różnych rzeczy. Pokaż mi to. Pokaż mi to w swoim słowie. Ja chcę to widzieć, że to wszystko będzie działać, że to wszystko będzie grało. I ci ludzie widzą i wiedzą. I jak zaczynają czytać Słowo Boże, to zaczynają odkrywać tam rzeczy, których po prostu wcześniej nie wiedzieli, których fałszywi nauczyciele im nie powiedzą. Bóg im mówi. I tak po prostu może być. I Bóg może mówić do człowieka, bo my czytamy tutaj wyraźnie, że owce idą za pasterzem i znają jego głos. My się często koncentrujemy na tym, żeby znać nie tyle głos, czyli my się, my się często koncentrujemy na tym, żeby nie tyle znać Pana Jezusa na co dzień i żeby ten głos słyszeć, a On może mówić na tysiące sposobów. My się koncentrujemy często na tym, żeby po prostu czytać Jego literę na przykład, nie? I my y, myślimy sobie, że jeżeli my będziemy czytać, to to jest już wszystko, co On ma nam do powiedzenia. Doktrynalnie tak. Doktrynalnie tak. I nic, co ktokolwiek nam powie, co wychodzi poza Słowo Boże, nie może być doktryną, która będzie czymś więcej niż jest w Słowie Bożym. To jest prawda. Natomiast popatrzcie, ile dzisiaj było świadectw tego, jak Pan Bóg w praktycznych sprawach człowieka prowadzi. Jak w praktycznych sprawach mówi. Jaki jest niesamowicie wierny. Jaki jest dobry. I nawet jeżeli jesteśmy po wielu latach, jeżeli nawet wiele rzeczy już słyszeliśmy, mamy wiele rzeczy, jak to się mówi, poukładane, to może być taka sytuacja, że my jesteśmy pełni różnych informacji, ale gdzieś, gdzieś zagubiliśmy żywą, świeżą relację z Bogiem, taką osobistą. A Pan Bóg do niej, do nas po prostu, do na, nas do tej relacji cały czas wzywa. I wydaje nam się, tak jak się wydawało Kościołowi w Laodycei, że my jesteśmy bogaci, że mamy już dużo yy, i że tak naprawdę yy, nie potrzeba nam prostych rzeczy. Że to jest wszystko dla nas za proste.
I przychodzą do nas ludzie, którzy są świezi, którzy są jak dzieci w wierze i oni nas potrafią zawstydzić. To jest piękne. Naprawdę życzę każdemu człowiekowi, który jest w wierze już dojrzały, który ileś tam lat spędził z Bogiem, żeby jeżeli rzeczywiście widzi, że przychodzi jakiś młody człowiek albo takie dziecko w wierze, które ma tą żywą relację, to żeby, potra- żeby dał się Bogu zawstydzić. Bo to jest dobre, jeżeli my się damy Panu Bogu zawstydzić. I a po, nawet jest takie słowo w sto dziewiętnastym psalmie, jak Dawid mówi: Boże, dobrze mi, żeś mnie upokorzył. Naprawdę dobrze to jest. I my wtedy, jeżeli potrafimy zatęsknić za taką właśnie żywą, świeżą relacją z Panem, kiedy On do nas będzie mówił, kiedy nie tylko będzie mówił do nas przez to, co jest napisane, bo to musi być spójne z tym, co będzie do nas mówił na różne inne sposoby, ale jeżeli my będziemy właśnie mieli tą świeżą, tą odświeżoną relację z Panem Bogiem, to przecież o to chodzi. Żebyśmy byli takimi owcami, które idą i znają Jego głos i wtedy nie pójdą za głosem obcym. Pan Jezus mówi, jestem dobry pasterz, werset jedenasty. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem, dla którego owce nie, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. I to jest bardzo dobre dla osób, które chcą rozróżnić między tym, który jest prawdziwy, a tym, który nie jest prawdziwy. Tym, ten, który nie jest prawdziwy, to jest ten, który absolutnie życia za swoje owce nie da. Natomiast on, jeżeli przychodzi niebezpieczeństwo, jeżeli przychodzi nadchodzący wilk, to on po prostu pójdzie i porzuci te owce. W, od, w sposób dowolny. My w tej chwili widzimy mnóstwo ludzi, którzy są najemnikami, dlatego że biorą za swoją, e, za swoją służbę pieniądze i jeszcze w dodatku w sytuacji, kiedy zbliża się niebezpieczeństwo, oni po prostu nie reagują w żaden sposób, jaki powinni reagować. I owce zostają porzucone absolutnie na pastwę i na żer. I takiego człowieka można poznać właśnie po tym, co on zrobi w sytuacji, kiedy do zboru zbliża się niebezpieczeństwo. Bo jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobry pasterz, Pan Jezus mówi, i znam swoje owce i moje mnie znają. I to jest kolejna rzecz. Znajomość głosu Pana zależy od tego, czy my znamy Pana Jezusa i czy On zna nas. Jest taka, taki fragment, który pewnie dobrze pamiętacie. To jest Mateusz, rozdział siódmy.
To jest Mateusz, rozdział siódmy i często się te słowa czyta trochę bez kontekstu, ale przeczytajmy z siódmego rozdziału Mateusza od piętnastego wersetu do dwudziestego trzeciego. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w odzieniu owczym, wewnątrz zaś są wilkami drapieżnymi. Po ich owocach poznacie ich. Czyż zbierają winogrona z cierni albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, ale złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo rodzić złych owoców, ani złe drzewo rodzić dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, wycina się i rzuca w ogień. Tak więc po owocach poznacie ich. Nie każdy, kto do mnie mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz tylko ten, kto pełni wolę Ojca mojego, który jest w niebie. W owym dniu wielu mi powie, Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy w imieniu Twoim i w imieniu Twoim nie wypędzaliśmy demonów i w imieniu Twoim nie czyniliśmy wielu cudów? A wtedy im powiem, nigdy was nie znałem. Idźcie precz ode mnie wy, którzy czynicie bezprawie. I teraz fałszywych proroków należy się strzec i to, że ktoś przyjdzie do nas, to, że ktoś będzie mówił Panie, Panie, to, że ktoś nawet będzie cokolwiek dokonywał w imieniu Jezusa, przy czym nie wiadomo którego, to jeszcze wcale nie jest dowód, że ten człowiek naprawdę zna Pana i że Pan go zna. Bo może być taka sytuacja, że Pan go po prostu nigdy nie poznał. I znowu wracamy do sytuacji bardzo prostej, czyli do tego, co jest u podstaw wszystkiego, prawda? Pan Jezus powiedział, żeby kochać Boga całym sercem, całym umysłem, z całej siły, z całej duszy. I tylko, tylko człowiek i tylko Bóg wiedzą tak naprawdę, jaka jest sytuacja. To znaczy, czy ja kocham Pana Jezusa z całego serca, z całej duszy, z całym umysłem, czy też gdzieś zostawiam sobie coś na boku. Albo czy ja idę za Nim i jestem wpatrzony w pasterza, który idzie przede mną. Bo zobaczcie, owce, które idą, znają Jego głos, ale również one idą za pasterzem, tak? Czyli wpatrują się w Niego, naśladują Jego, nie innych ludzi. Nie ludzi, którzy podają się za pasterzy. Nie są wpatrzeni, nie wiem, w jakieś tam nauki, w jakieś trendy, w jakieś nie wiadomo co. Panie, daj mi poznać Ciebie i daj mi chodzić za Tobą. Ja chcę patrzeć tylko na Ciebie. Jeżeli człowiek jest naprawdę szczery przed Panem, jeżeli naprawdę chce Go kochać z całego serca, to Bóg nie odrzuci takich ludzi. I szczerym sercem jest napisane, że nigdy nie wzgardzi.
Izajasz pisze, że choć Pan jest na wysokim tronie w niebie, to szczerym sercem nigdy nie wzgardzi. Wobec tego, jeżeli człowiek ma problem ze szczerością, idzie do Pana, mówi: Panie, od, oczyść mnie po prostu z tej nieszczerości mojej. Jeżeli jest cokolwiek, co jest w naszym życiu nieszczere, my to wiemy, idziemy się przed Panem oczyścić. I wtedy jest szansa, że na nowo usłyszymy Jego głos. Jeżeli nie usłyszymy, na tysiące sposobów On nam pokaże, w jaki sposób. Jeżeli będziemy Słowo Boże czytać, jeżeli to będzie spójne z tym, co On nam będzie mówił, to możemy być bezpieczni, możemy się czuć bezpiecznie. Dlatego, że mamy szczere serce, jesteśmy ufni i Pan nas na pewno przygarnie. I wtedy dopiero, kiedy mamy takie czyste serce i wtedy dopiero, kiedy chcemy być Jego owcami, to wtedy dopiero z takim sercem możemy ufać, że jeżeli On da nam, czy będziemy wołać o chleb, to On nie da nam kamienia. I zauważcie, że mnóstwo ludzi jest takich, którzy na przykład poszli w jakieś zwiedzenie i mówią tak: no ale przecież ja wołałem o chleb i Bóg nie da mi kamienia. Więc na pewno to jest od Boga. Ale ja się pytam w takim razie, czy twoje serce było czyste przed Nim, jeżeli wtedy, kiedy ty wołałeś? O co ty wołałeś? Czego ty chciałeś? Bo może było tak, że po prostu przyszedł ktoś, pobudził w tobie jakąś pożądliwość i ty w tej pożądliwości zacząłeś do Boga wołać i myślisz sobie w tym momencie, że ty przecież wołałeś o chleb, no to Bóg nie dał ci kamienia. Ale co z tego, kiedy na przykład wołałeś dlatego, że zacząłeś pożądać pieniędzy, zacząłeś pożądać mocy jakiejś, zacząłeś pożądać tego, owego, a nie pożądałeś czy nie pragnąłeś przede wszystkim, żeby być z Bogiem, żeby słyszeć Jego głos i żeby On cię oczyszczał na bieżąco. I teraz w szesnastym wersecie Pan Jezus mówi: mam i inne owce, które nie są z tej owczarni. Również i te muszę przyprowadzić i głosu mojego słuchać będą i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Pan Jezus mówi cały kontekst tego wszystkiego, co tu jest napisane, i to jest naprawdę kilka rozdziałów z rzędu, jest napisane, że Pan Jezus mówi to wszystko do Żydów. Mówi to do ludzi, bo powiedział, że On przyszedł do zgubionych owiec Izraela, tak? W Mateuszu piętnaście. I mówi do ludzi, którzy, o których później Paweł mówił, że większość z tych ludzi zatwardziła swoje serca, ale Bóg zostawił sobie resztkę, tak jak za czasów Eliasza.
I ta resztka to są ludzie, którzy poznali Pana, poznali jako owce i oni byli w stanie pójść za Nim. I od tego właśnie zaczął się Kościół. A potem Pan Jezus mówi, mam inne owce, czyli to są ludzie, którzy zostali zbawieni z pogan. Czyli krótko mówiąc, te inne owce to jest o nas. I te inne owce są dokładnie, jeśli chodzi o swoje wnętrze, o przemienione serce, o pragnienia, to dokładnie to samo, co tamte, prawda? Czyli jedna owczarnia, jeden pasterz, owce tego samego gatunku. One mogą się różnić kolorem wełny, tak? Bo tamte są, tamte są wybrane, te są niewybrane w sensie narodu wybranego i pogan, tak? Ale wnętrze dokładnie takie samo. I jeżeli my będziemy rzeczywiście szczerze do Boga wołać o to, żebyśmy naprawdę chodzili za Nim, żeby naprawdę On pokazywał nam to, co jest Jego wolą na co dzień, czytając Jego Słowo, żeby to nam się ze wszystkim, co On mówi, czy to, co będziemy słyszeć, nie kłóciło, to jestem szczerze przekonany, że Bóg będzie do nas mówił, tak jak mówi do wielu. Ale warunkiem jest to, co jest w sercu człowieka, bo Bóg patrzy na serce. I rzeczywiście, jeżeli będziemy się oczyszczać, to nawet osoby, które są już stare, można powiedzieć, w wierze, tak zwane, tak zwani wyjadacze, tak zwani, nie wiem, jak to się mówi, co?
Weterani.
No, weterani, dokładnie. Nawet weterani potrafią czasem już być tak w pewnym momencie przeładowani pewnymi rzeczami, przeładowani doświadczeniem, przeładowani ciężarem, przeładowani wiadomościami, przeładowani różnymi rzeczami, że oni sami się łapią na tym, że ta świeża relacja z Bogiem została gdzieś tam się zagubiła. I oni niech wracają szybko, a nawet jak dobrze pójdzie, niech się uczą od ludzi, którzy właśnie prostym sercem poszli za Bogiem i mają tego, czego ci weterani gdzieś tam sobie zagubili, tego nie mają. I obyśmy wszyscy dokładnie to mieli, bo to jest naprawdę proste i Ewangelia jest naprawdę prosta. Ludzie to wykrzywiają na różne sposoby i potem nawet gubią w tym, co wykrzywiają, potrafią zagubić istotę sprawy. Czyli to, że człowiek, jeżeli ze szczerym sercem woła, to Bóg takiego człowieka nie odtrąci. Kto przyjdzie do mnie, tego precz nie odrzucę. Amen.
No. Weterani, weterani.